Witam serdecznie, moi drodzy. Ostatnio Wam pokazywałam moje znajdy śmietnikowe, czyli ramki do pomalowania, czyli właściwie obrazki, które, które były na śmietniku, a dziś chciałam Wam pokazać, co z nich zrobiłam. Najpierw pokażę Wam ramkę oryginalną, która jest ostatnią, której nie pomalowałam. One tak wyglądały, tylko że zamiast napisu miały takie serduszka. Te trzy pozostałe. To mi troszkę szkoda zamalowywać, jest ładna po prostu. I nie wiem, co z nią zrobię na chwilę obecną. Leży i czeka na swój czas. A ja co namalowałam na tych yy, yy, płótnach? Oczywiście anioły, bo ja jestem mala-, malarką anielską, że tak powiem. Narysowałam tryptyk anielski, narysowałam, namalowałam. Yy, I tak to mniej więcej wygląda. Ten anioł miał mieć otwarte oczy, ale stwierdziłam, że jednak jest bardziej mistyczny, kiedy ma zamknięte. I, i został jednak z zamkniętymi oczami. Moje anioły zazwyczaj mają zamknięte oczy. One mają za zadanie spełniać nasze życzenia, marzenia, nas strzec, a nie rozglądać się na boki, jak to <laughs> mówią. Więc są, mają zamknięte oczy i one czują po prostu. Drugi obraz. Anioł z kwiatem. Ten kwiat jest oryginalny ze starego obrazka. Ja go zostawiłam, bo stwierdziłam, że jest fajny. Oczywiście wszystkie są podpisane. Ja się, ja się podpisuję jako Tycjanka ze względu na kolor włosów. I trzeci obraz w turkusach. Też ma zamknięte oczy jak zwykle. Ramki mają mniej więcej trzydzieści pięć na trzydzieści pięć centymetrów. Są dostępne. Gdyby ktoś chciał mieć takiego anioła w domu, to, to zapraszam do kontaktu. Na chwilę obecną jeszcze są wolne. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam do oglądania mojego kanału i do subskrypcji. Ciągle coś robię nowego, ciągle coś przerabiam, coś tworzę, coś znajduję, więc myślę, że nie będziecie się na moim kanale nudzić. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.